Taką beczkę jak leciała, to było widać, no i słychać było straszny był huk jak, i gwizd taki jak szum, jak leciała, przylatywała. I właśnie to, co ja już mówiłem, że jak taka beczka upadła przy, przy, na, na progu jakiegoś domu, nawet trzypiętrowego, to cały dom szedł w gruzy. Bo to były wielkie jakieś beki takie. No i, a myśmy, to było ósmego września, to było Marii, tam były chyba ze dwie Marie z nami, sanitariuszki czy łączniczki. No więc żeśmy urządzili sobie zabawę, to znaczy tańce. Tańczyliśmy, a jeden patrzył na zegarek i jak, bo Niemcy byli dokładniej, strzelali co czterdzieści minut i jak się zbliżało tam te czterdzieści minut, to już zawołał i wszyscy biegliśmy do piwnicy. No i, i znowu jak już przeleciało, słychać było, przeleciało, wybuchło, to znowu żeśmy szli, znowu tańczyliśmy.